W dzisiejszym filmie taka trochę manualna praca. Witajcie. Dzisiaj sobie pokosimy tym sprzętem, taką kosą spalinową. O, proszę bardzo. Przy tych drzewach, przy słupie, tam też dalej przy tych drzewach. Co tutaj mogłem, to skosiłem rotacyjną, ale wiadomo, wszystkiego się nie pokosi rotacyjną przy samych drzewach, więc zaczynamy. Mam tutaj przed chwilą założoną żyłkę i jest ona trochę przygruba, przez to ciężko tutaj ma ta kosa nią ciąć, ale dużo tego nie ma, więc jakoś sobie potnę. Mam też cieńszą, no ale założyłem akurat grubszą, więc trochę wolniej, ale muszę nią tutaj ciąć, więc lecimy i dziabiemy. Także startujemy. No i dalej. Gałęzi trochę.
Słuchajcie, w tej kosie czyściłem gaźnik. Wszystko tutaj rozkręcałem, cały gaźnik i był czyszczony. W ogóle ta robota była nagrywana. To czyszczenie tego gaźnika ja tutaj nagrywałem wam, ale koniec końców nie weszło to na antenę. No, może kiedyś wam to pokażę, ale będziemy sobie jeszcze rozkręcać inny gaźnik, bo mam jeszcze inny gaźnik do rozkręcenia i do przeczyszczenia, więc tam to wam pokażę tak lepiej, bo ta kosa tutaj nie chciała mi dobrze działać, a okazało się ogólnie, że to nie była wina gaźnika. Także tak trochę bez sensu to było rozkręcać, no ale to dopiero później się to okazało. No i gaźnik był czysty. Ale to nic, tak jak mówię, mam jeszcze jeden gaźnik do rozkręcenia, więc to sobie na filmie rozkręcimy tam kiedyś i pokażę wam, jak to tam w środku wygląda i przeczyścimy, zobaczymy, czy akurat w tamtej maszynie przeczyszczenie tak gaźnika coś pomoże. Ale idzie! Tu jakieś suche gałęzie.
W ogóle mam też talerz tutaj do tej maszynki i pracowałem też na talerzu tutaj wczoraj, czy tam przedwczoraj, ale tutaj to żyłką lecimy, bo to taka trawa. Dobra, tu już było rotacyjną pokoszone, ale dawajcie koło hydrantu. Pięknie. Wydaje mi się, że czyszczenie tego gaźnika to i tak tutaj coś dało, bo w tamtym roku jak kosiłem, to wydaje mi się, że mniej mocy ona miała. A to nie jest i tak duża kosa, ona tam dużo mocy nie ma. I tak tutaj kilka drzew mam do ogarnięcia. Chwila, wyczyszczę sobie to, bo później to się będzie tu zawijać i tam do środka to się zawinie w końcu. Chyba na odwrót to zamocowałem. Wiecie co? Źle to zamocowałem, bo jak z jednej strony tu widzę wciągam, to z drugiej się też wciąga. <laughs> Jakoś pokrzaniłem to na odwrót. Dobra, spróbuję to zaraz naprawić. Poprawiłem już to chyba i wyrzuca mi chyba już tą żyłkę. Teraz jest to, widzicie, widać, że ta żyłka jest tak skierowana, no tak w stronę ataku. A i ten nóż, który tam ucina, jest trochę tępy. Miałem go naostrzyć, ale już mówię, dobra, lecimy, bo już... No bo tak, to startujemy. Zobaczymy, czy teraz będzie wyrzucać. Ale na razie jest dobra, więc kosimy.
No, działa! Wysuwa się, bo walnąłem w tego ażura przypadkowo i się wysuwa ta żyłka. Ja nie wiem. Te ażury w tym rowie to przecież to za chwilę się zarośnie tak o. To wcale nie będzie widać tego. Dobra, więc to tyle. Tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę taka manualna robota, nie tam, że aby tylko jeżdżenie traktorem. Więc tyle w tym odcinku. Z tej strony Bartson. Ja wam dziękuję za uwagę, no i mówię do zobaczenia.